Cześć, tu Krzysiek Ślachciak. I to jest drugi odcinek Jeżyckiego Kursu Fotografii, w którym to porozmawiamy sobie na temat kompozycji fotograficznej. Kompozycja fotografii to tak naprawdę temat wyjątkowo szeroki i można mu poświęcić nie jeden, nie dwa, nie pięć, nie dziesięć, ale podejrzewam, że i nawet całe sto odcinków podcastu na temat kompozycji. My jednak poświęcimy sobie dwa. Pierwszy, czyli ten dzisiejszy, będzie służył nam omówieniu tak naprawdę podstawowych rzeczy, które w kompozycji są istotne, takich jak punkt, jak linia, jak rytm. Te rzeczy, które sprawiają, że wzrok na obrazie, na fotografii jest skupiany przez konkretne elementy bądź prowadzony przez inne. W drugim z kolei odcinku, który będzie troszeczkę później, porozmawiamy sobie na temat czegoś, co potocznie nazywamy zasadami kompozycji, takimi jak złoty podział, trójpodział, spirala Fibonacciego, diagonalne. Mówię, że umownie nazywamy to zasadami, ponieważ kompozycja, a w szczególności kompozycja fotograficzna, to jest taka dziedzina, która nie jest, jakby to powiedzieć, opisywalna wzorami matematycznymi. Jest to związane z tym, że fotografujemy przestrzeń, a przestrzeń bardzo rzadko tak naprawdę pozwala nam na pokazanie, na zastosowanie jednej z zasad trójpodziału w sposób taki w punkt, tak idealnie. To się bardzo rzadko zdarza, bo przestrzeń naturalna, a nawet i ta, która jest przez nas tworzona, rzadko jest taka, że daje nam takie możliwości. No chyba oczywiście, że fotografujemy w studio i mamy pod naszą kontrolą wszystko to, co się dzieje przed aparatem fotograficznym. Niemniej jednak zapraszam Was na ten odcinek i ten drugi również, choćby z tego powodu, że poznanie tych umownie nazywanych zasad bardzo mocno rozwija świadomość fotograficzną. To zaczynamy. Najważniejszym elementem obrazu, tak przynajmniej moim zdaniem, w kontekście kompozycji są mocne punkty. O mocnych punktach z reguły właśnie mówimy w przypadku trójpodziału, złotego podziału, diagonalnych. Natomiast mocny punkt, jeżeli tak dobrze się zastanowić, to jest po prostu element w kadrze, który ściąga wzrok. Wyobraźmy sobie punkt na płaszczyźnie, punkt w kadrze, czarny punkt na białej przestrzeni. Tak jak to.
Widać od razu, który z tych elementów ściąga wzrok. To nie biała przestrzeń sprawia, że wasz wzrok jako odbiorców tego, tej grafiki biegnie właśnie w kierunku bieli. Natychmiast zwracacie uwagę raczej na punkt. Taka sama sytuacja będzie miała miejsce, kiedy tych punktów będzie więcej, a jeden z nich wyróżnimy. Zwróćcie uwagę na to. Ale jeśli te punkty nie będą uporządkowane, a wszystkie takie samo, to już trudniej będzie nam wskazać ten element, który będzie właśnie tym, który ściąga nasz wzrok. Nawet jeżeli na to nałożymy siatki trójpodziału, złotego podziału, to i tak, i tak te, te punkty będą między sobą konkurować. Uświadomienie sobie tej prostej zasady, tej prostej prawdy właściwie, jest kluczowe dla rozumienia tego, co i w jaki sposób dzieje się w kompozycji. Punkt to oczywiście nie tylko yy, kropka na białej przestrzeni, ale to będzie każdy jeden konkretny element, mówię oczywiście o mocnym punkcie, który będzie ściągał wzrok w kadrze. To mogą być jakieś szersze przedmioty, to może być postać, sylwetka, to może być krzyż na wieży ratuszowej, yy, czy słońce zachodzące za horyzontem. Najważniejsze jest to, żeby taki punkt tworzył odpowiednio mocny kontrast. Jeżeli to będzie dobrze skontrastowany element, który będzie, nie będzie miał swojej konkurencji w bliskiej odległości, na pewno będzie przyciągał wzrok. Przyciągać wzrok będą też właśnie takie elementy, jak wymieniłem, jak krzyże, sylwetki, znane nam, yy, znane nam elementy, bądź nawet rzeczy, które wyglądają, bądź są po prostu oczyma. W portrecie najmocniejszym punktem zawsze będą oczy. To akurat bierze się stąd, że rozmawiając z ludźmi na co dzień, emocje odczytujemy właśnie patrząc drugiej osobie w oczy. Punkt jednak nie jest jedynym elementem kompozycji. Kompozycja to również linie. Linie, które mogą dzielić nam kadr w poziomie bądź w pionie. Najprostsze przykłady linii dzielących kadr w poziomie to horyzonty. Horyzont, który umieścimy po środku kadru, sprawia, że będziemy mieli ten kadr podzielony na dwie równe części. To również sprawi, że nie damy informacji naszemu odbiorcy, który z tych części kadru jest dla nas istotniejszy, na który chcieliśmy zwrócić uwagę. Czy na pole, czy na niebo, czy na morze, czy na dramatyczne chmury, które nad nim się kłębią.
Pionowe linie to oczywiście mogą być słupy, drzewa. One również będą wprowadzały podział. One również mogą być elementem, który ściąga wzrok, ale również tnie nam kadr na dwie części. Poza tym elementy w kadrze mogą układać nam się w rytmy. Rytmy, które idą w głąb kadru, to będą rytmy, które będą prowadziły nam wzrok. Wtedy warto też pomyśleć o tym, który z tych elementów jest wyostrzony. Bo jeżeli wyostrzymy ten na samym końcu, wtedy wzmocnimy, wtedy wzmocnimy tą wędrówkę oka po tym rytmie. W momencie, kiedy wyostrzymy na któryś z pierwszych, no to jakby troszeczkę będziemy to hamować. Ale rytmy to również po prostu powtarzające się elementy w kadrze. To mogą być elementy architektoniczne, to mogą być elementy naturalne. To również jest istotny, bardzo ważny element kompozycji. Świadome korzystanie z tych rzeczy, z tej wiedzy sprawi, że będziemy potrafili prowadzić wzrok widza po kadrze w taki sposób, jak tego chcemy. Będzie, wyobraźcie sobie na przykład rytm jakichś elementów, który prowadzi do najbardziej kontrastowego punktu w kadrze. Wtedy my nie mamy już żadnej wątpliwości, że wszystkie linie i wszystkie elementy kompozycyjne będą ciągnęły nam wzrok właśnie do tego punktu. To wtedy właśnie zwrócimy odbiorcy uwagę na to, że to ten właśnie element jest najważniejszy, najsilniejszy, najmocniejszy. I to są tak naprawdę najbardziej podstawowe, podstawowe rzeczy związane z kompozycją fotografii. Myślę, że na początek, jeżeli zostawię Was z tymi prostymi spostrzeżeniami do własnego przećwiczenia, czy to telefonem komórkowym, czy własną lustrzanką, czy starym aparatem analogowym, a może nawet pudełkiem po butach. Przecież pudełkami po butach też się da fotografować. Ci, którzy znają fotografię otworkową, dobrze o tym wiedzą. A ja zapraszam Was na następne spotkanie, w którym porozmawiamy sobie na temat ekspozycji. Do zobaczenia.